Na starcie szóstego nocnego maratonu rowerowego Warnija szlakami Warmii stawiło się ponad 50 osób z różnych zakątków Polski. Do pokonania mieli 121 kilometrów.
Jak ktoś jest zapaleńcem i jeździ w ultramaratonach, to nie da się jeździć tylko w dzień, trzeba też, jak jeżdżą po 1000 km, tak więc muszą jechać i nocą. I to jest taka zaprawka dla tych, którzy chcą się decydować na dalekie dystanse, muszą też jeździć nocą i dlatego tu dużo ludzi próbuje swoich sił.
Ja tu jestem, mówię, trzeci raz na nocnej, byłem też raz już na dzień, na dwusetce.
Prawo, będziemy jechać do cmentarza, zapalić znicz i wtedy dopiero tamtąd, to jest z cmentarza będzie ostry start, dlatego do asfaltu.
No jest cięższy teren, oczywiście tu są górki. Na Mazowszu u nas jest płasko, dlatego no, tu jest ciężej, ale za to przyjemniej.
Wracamy z powrotem, tak jakbyśmy mieli stąd startować. Tu już nie zajeżdżamy, to jedziemy dalej na trasę.
Niestety widoków w nocy za bardzo się nie zobaczy, ale polecam.
Chcemy, na pewno jak cmentarza dojdziecie do asfaltu, to zrobił się już
Maraton rowerowy Warnija przyciąga coraz większą rzeszę miłośników spędzania wolnego czasu na dwóch kółkach i to zarówno jego dzienna, jak i nocna odsłona, ale w przypadku tej drugiej uczestnicy podkreślają specyficzny charakter. Hubert Pieczkowski ze Spręcowa nie opuścił żadnej edycji nocnej, bo jak podkreśla, za każdym razem wrażeń nie brakuje.
Adrenalinka trochę jest, a tym bardziej jak gdzieś tam się wjeżdża w jakiś tam środek lasu, bo to tam te ścieżki nasze są takie, że wjeżdżamy gdzieś tam w część leśne. No i tak zastanawiamy się, bo to jednak troszeczkę tej prędkości mamy, bo tam <laughs> do 50 na godzinę i gdzieś tam jakieś zwierzę nam <laughs> przeskoczy, wyleci, no to jest ciekawie.
Szósta odsłona nocnego maratonu w tym roku miała wyjątkowy charakter. Był to zarazem pierwszy memoriał pamięci Daniela Zadwornego, wójta gminy Dywity, który zmarł nagle w połowie sierpnia. W tym roku trasa wiodła między innymi przez Miłakowo, rodzinną miejscowość zmarłego wójta.
Była to osoba nietuzinkowa, związana z mieszkańcami gminy Dywity, związana z maratonem i z fundacją, Stowarzyszeniem Warnija. Osoba, która kochała sport, która uwielbiała jeździć na rowerze. Wójt biegał, pływał, także był związany ze sportem i kochał aktywność. Dlatego my zawsze będziemy o nim pamiętać.
W tym roku rajd miał także wyjątkowy początek. Uczestnicy, zanim wyruszyli na trasę, przyjechali na cmentarz, by zapalić znicze i pomodlić się nad grobem Daniela Zadwornego.
Dobrego Boga prosimy przez tutaj wstawiennictwo i świętego Franciszka, i też prosimy Daniela, żeby wstawiał się za tymi wszystkimi, którym jest tutaj ciężko po jego stracie, za tym, których serca są rozdarte, którzy odczuwają brak.
Wśród mężczyzn najszybszy był Adam Wieczorek, który pokonał trasę w 4 godziny i 20 minut. Natomiast wśród pań na najwyższym miejscu na podium stanęła Katarzyna Niesiobęcka z czasem 5 godzin i 22 minuty.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.